W psychologii mówi się, że osoby, które tworzą w głowie wyobrażone scenariusze podczas słuchania muzyki albo tuż przed zaśnięciem, mogą doświadczać zjawiska zwanego maladaptacyjnym marzycielstwem. To mechanizm radzenia sobie, w którym wyobraźnia staje się bezpiecznym miejscem, dającym ucieczkę od chaosu i braku spełnienia w codzienności. Umysł buduje wtedy szczegółowe, filmowe sceny. Podróż samochodem z ulubioną piosenką, odgrywanie dawnych rozmów z idealną ripostą, czy przygotowywanie się na przyszłą kłótnię, by czuć się gotowym. Takie marzenia przynoszą chwilową ulgę, pozwalają odzyskać kontrolę i poczuć coś, czego brakuje w realnym świecie. Jednak zamiast leczyć rany, często tylko przykrywają ból. Dają iluzję zamknięcia sprawy, choć życie na zewnątrz wcale się nie zmienia. Dla jednych to namiastka bliskości, dla innych ekscytacji, której nie potrafią znaleźć w codzienności.